Druga runda Mistrzostw Europy w piłce ręcznej kobiet nie dla szczypiornistek reprezentacji Polski. Szanse na awans zaprzepaściły one same oczywiście, wcześniej przegrywając z Czarnogórą czy z Niemcami, ale te szanse zostały także zaprzepaszczone przez Hiszpanki i przez Niemki właśnie. Chodziło o obopólną korzyść. Do tego oczywiście jeszcze dojdziemy, na jakich zasadach Polki odpadły z tego wielkiego europejskiego turnieju. Natomiast jeżeli chodzi o rozgrywki ligowe, szczypiorniści MMTS-u Kwidzyn odnieśli niezwykle ważne zwycięstwo nad Sandrą Spa Pogonią Szczecin i tym samym wydostali się po długim czasie ze strefy spadkowej. To jest coś, na co oczywiście kibice czerwono-czarnych czekali od dawna. To jest Fala Sportu i program Z ręką na pulsie, gdzie śledzimy poczynania pomorskich szczypiornistów i szczypiornistek. Mateusz Czerwiński, kłaniam się Państwu nisko. W tym momencie oczywiście przedstawiłbym naszych dzisiejszych gości. Proszę zobaczyć. Gości dzisiaj nie ma, a to zważywszy na fakt, że mamy między innymi Puchar Polski szczypiornistów, w związku z czym sami szczypiorniści są zajęci oczywiście między innymi wyjazdami do swoich rywali, gdzie mierzą się oczywiście w ramach Pucharu Polski. Natomiast sami eksperci oczywiście także chcieli zobaczyć te ważne rozgrywki, w związku z czym jestem tutaj dzisiaj w studio Fali Sportu dla Państwa tylko sam. Jestem sote, ale postaram się nie być ciężkostrawny.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Na początek, szanowni Państwo, wspomnieliśmy o Mistrzostwach Europy w piłce ręcznej kobiet i o kwestii awansu, którego w przypadku biało-czerwonych niestety nie było. Gdyby oczywiście Polki wygrywały mecz za meczem, to dzisiaj nie mówilibyśmy o żadnych kontrowersjach, no ale do takowych rzeczywiście doszło, ponieważ biało-czerwonym awans dawały konkretne przypadki. Gdyby Niemki wygrały z Hiszpanią lub z nią zremisowały, ale ten awans byłby także możliwy w przypadku zwycięstwa Hiszpanii, z tym zastrzeżeniem, że Niemki nie mogły rzucić w tym przypadku więcej niż 20 bramek. A wyszło tak, że rzuciły o jedną więcej i co więcej, ten gol padł w ostatniej sekundzie. W związku z tym taki scenariusz dawał awans i Hiszpankom, i Niemkom. Oczywiście nie spekulujemy, że doszło do szachrajstwa czy do pewnego rodzaju nieuczciwości, ale proszę zobaczyć. Do dalszej fazy turnieju awansuje Hiszpania oraz Niemki. To troszeczkę taka sytuacja, jakbyśmy gonili na tramwaj, na ten tramwaj byśmy zdążyli, poczekalibyśmy na naszego kolegę, ale widzielibyśmy dziadka, no i nie przytrzymalibyśmy dla niego drzwi i tym sposobem tramwaj temu dziadkowi by uciekł.
Taka sytuacja rzeczywiście może nie miała miejsca. Oczywiście nie posądzamy z kolei biało-czerwonych o to, że ich gra była dziadowska. Przeciwnie, oczywiście dostarczyły nam wspaniałych emocji, wygrywając między innymi z Hiszpanią w końcówce, rzucając wspaniałą bramkę, więc jesteśmy oczywiście za całokształt tego turnieju niezmiernie wdzięczni. Tyle jeżeli chodzi o europejski czempionat w wykonaniu szczypiornistek reprezentacji Polski. Ale jeżeli już ktoś teraz tęskni za tymi reprezentacyjnymi emocjami z udziałem biało-czerwonych, z udziałem reprezentacji Polski, tym razem w męskiej odmianie, to my przypominamy, że już od 12 do 29 stycznia 2023 roku, więc już raptem za 2 czy 3 miesiące zostanie rozegrany turniej Mistrzostw Europy w piłce ręcznej mężczyzn. A przypominamy, że współgospodarzem tej imprezy oprócz Szwecji jest także Polska, a mecze będą rozgrywane m.in. w Katowicach, Krakowie, Płocku czy w Gdańsku. Właśnie w Ergo Arenie zostały zaplanowane dwa mecze ćwierćfinałowe oraz półfinał. Tak się ma ta cała sytuacja. Spójrzmy zatem na fazę wstępną. Polska zagra z Francją, Arabią Saudyjską i Słowenią. I jeżeli uda nam się wyjść z grupy, to w kręgu naszych zainteresowań znajduje się także grupa A, czyli prawdopodobnie potyczki z Hiszpanią i z Czarnogórą. A skoro mówimy o Mistrzostwach Świata w piłce ręcznej mężczyzn, to wiadomo, że do takiego turnieju trzeba się godnie i porządnie przygotować. Stąd kilka dni temu w Szczyrku zakończyło się zgrupowanie reprezentacji Polski. No i już przed samym zjazdem biało-czerwonych zawodników doszło do ciekawej sytuacji z udziałem trenera Xaviera Sabate, trenera Orlen Wisły Płock. No mianowicie trener nie puścił swoich zawodników na zgrupowanie reprezentacji Polski, tłumacząc się tym, że nie jest to termin oficjalnie wpisany w światowe rozgrywki piłki ręcznej i nie ma powodów do tego, żeby łamać pewne swoje zasady, pewne swoje ustalenia i założenia taktyczne, które przez cały sezon próbuje zrealizować. Natomiast trener reprezentacji Polski Patryk Rombel tak oto przedstawia tę sytuację. Trudno rozmawiać, kiedy decyzja została już podjęta. Bezpośrednio przed zgrupowaniem kontaktowałem się jeszcze z dyrektorem sportowym Wisły Adamem Wiśniewskim. Negocjacje nic nie wniosły, oferowałem daleko idące ustępstwa, żeby zawodnicy dojechali do nas, mogli realizować klubowe plany treningowe i nie byliby eksploatowani, ale nie udało się przekonać Wisły do udzielenia zgody. To komentarz Patryka Rombla, trenera reprezentacji Polski w piłce ręcznej mężczyzn. Więc każdy ma tutaj swoje racje.
Że to zły zwyczaj,
Każdy widzi tę sytuację zupełnie inaczej. Tak jak wspomniałem, trener Xavier Sabate no nie puścił swoich zawodników z tego powodu, że no, realizuje pewien plan przez cały sezon, tym bardziej, że Wisła występuje cały czas na parkietach Ligi Mistrzów, w związku z tym po prostu nie chciał tracić swoich zawodników na jakiś czas, kiedy trwa zgrupowanie reprezentacji Polski. Natomiast trener Patryk Rombel oczywiście realizuje także swoje założenia taktyczne i bez tych ważnych elementów, bez tych puzli w swojej układance pewnie nie jest w stanie do końca realizować tych założeń treningowych i taktycznych, więc tak jak mówię, każdy ma swoje racje. Wydaje mi się, że jednak więcej racji może mieć Xavier Sabate, czyli trener Orlen Wisły Płock, ponieważ no, nie ma obowiązku puszczać swoich zawodników poza tym wyznaczonym przez Światową Organizację Piłki Ręcznej terminarzem. Natomiast oczywiście no, biało-czerwone serce wskazywałoby na to, żeby wierzyć bardziej trenerowi Patrykowi Romblowi. Tak jak mówię, mleko się już rozlało, nie ma co nad nim płakać. Co Państwo uważają, kto ma więcej racji? Czekamy oczywiście na komentarze. Warto jednak odnotować, że Mateusz Kosmala i Jakub Będzikowski udali się na to zgrupowanie reprezentacji Polski, czyli zawodnicy Torus Wybrzeża Gdańsk. My oczywiście będziemy trzymać za nich kciuki, aby na kolejnym zgrupowaniu, które zaplanowano już na połowę grudnia, także się pojawili i żeby, no kto wie, może wystąpili także podczas Mistrzostw Świata w piłce ręcznej w 2023 roku. A skoro mówimy o Mistrzostwach Świata w piłce ręcznej mężczyzn, to naturalnym staje się to, że myślimy także o zbliżających się Mistrzostwach Świata, o mundialu w piłce nożnej, bo ten turniej zostanie rozegrany już za kilka dni w Katarze. Właśnie wtedy się rozpocznie. I
Nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało.
tak się zastanawiam, kto ma większe szanse. Nie chcę być oczywiście jednym z tych malkontentów, którzy mówią, piłkarze reprezentacji Polski absolutnie nie mają szans na wyjście z grupy, ale patrząc na potencjał, na historię także różnych meczów i tych wielkich turniejów, to wydaje się, że jednak piłkarze ręczni powinni mieć więcej szans na wyjście z grupy czy na zwojowanie światowego szczypiorniaka. Oczywiście, tak jak mówię, nie chcę być malkontentem, nie chcę dzielić skóry na niedźwiedziu, a dowodem niech będzie to, że jeżeli polscy piłkarze w Katarze wyjdą z grupy, mierząc się między innymi oczywiście z Arabią Saudyjską, z Argentyną, z Meksykiem, więc grupa stosunkowo trudna, z jednej strony trudna, z drugiej strony może łatwa, patrząc na tego rywala z Arabii Saudyjskiej, ale jeżeli Polakom uda się wyjść z grupy, to ja obiecuję, że z tego oto pucharka napije się sosu tabasco, nalanego do pełna. Niech to będzie dla mnie taka czara goryczy.
Mamy już szeroko omówione nasze reprezentacyjne kadry i w przypadku mężczyzn i pań, to teraz możemy zabrać się za rozgrywki ligowe. Tydzień temu miało miejsce spotkanie pomiędzy MMTS-em Kwidzyn a Pogonią Szczecin. Było to dość ważne spotkanie, tak naprawdę z perspektywy obu drużyn, ponieważ MMTS plasował się wtedy na 13. pozycji, natomiast Sandra Spa Pogoń Szczecin na 14. ostatnim miejscu w tabeli PGNiG Superligi. Spotkanie zatem niezwykle ważne, ponieważ obu zespołom mogło ono dać pewną przewagę nad swoimi rywalami, no i w przypadku MMTS-u Kwidzyn także wygrzebanie się ze strefy spadkowej. I tak się rzeczywiście stało. Czerwono-czarni pokonali Sandrę Spa Pogoń Szczecin 27-22 i to, na co czekali kibice czerwono-czarnych, czyli trzecie zwycięstwo w sezonie, stało się faktem. No i tym samym szczypiorniści MMTS-u Kwidzyn opuścili strefę spadkową i obecnie znajdują się na 12. miejscu. Posłuchajmy, co mieli do powiedzenia po tym spotkaniu zawodnicy MMTS-u Kwidzyn.
No tak, na pewno cieszymy się ze zwycięstwa, 3 punkty w Kwidzynie. Przede wszystkim jestem bardzo zadowolony z postawy chłopaków z naszej obrony, gdzie dobrze to funkcjonowało i gdzie obrona funkcjonuje, to tym bardziej nam bramkarz jeszcze może więcej tych piłek obronić. I to na pewno jest ogromny plus dla całego zespołu, bez różnicy kto znajdował się w danym momencie na boisku, to dobrze się spisywał i dobrze pracował w tej obronie.
Potrzebowaliśmy tych trzech punktów jak tlenu. Każdy wie, w jakiej sytuacji teraz jesteśmy. Do końca roku mamy mecze, które możemy wygrać i gdzieś tam mamy nadzieję, że nam się uda i że z końcem roku będziemy cieszyć się z kolejnych punktów i nasza sytuacja w tabeli się poprawi.
Niezwykle emocjonujące było to spotkanie pomiędzy MMTS-em Kwidzyn a Sandrą Spa Pogoń Szczecin. Wynik 27-22 tak naprawdę może nie odzwierciedlać tego, co w rzeczywistości działo się na parkiecie, a momentami rzeczywiście gra czerwono-czarnych była rewelacyjna i tak naprawdę wyglądało to czasami jak egzekucja. No wystarczy spojrzeć na rewelacyjne statystyki Łukasza Zakrety, który bronił te rzuty zawodników Pogoni Szczecin jak natchniony, a do tego tak naprawdę katami byli i Kutyła, i Potoczny, i Szyszko, którzy rzucali bramkę za bramką. No i w związku z tym to zwycięstwo 27-22 niezwykle ważne z perspektywy MMTS-u Kwidzyn, ponieważ tak jak wspomniałem, trzecie zwycięstwo, no ale które daje pewną przewagę mentalną nad kolejnymi rywalami i tak naprawdę powrót na właściwe tory, ponieważ czerwono-czarni wydostają się ze strefy spadkowej i w tym momencie plasują się na 12. miejscu w tabeli.
I do sytuacji bieżącej w tabeli PGNiG Superligi za chwilę dojdziemy, ale na początek druga runda eliminacji Pucharu Polski. W tym momencie program nagrywamy dzień wcześniej, więc nie jestem wróżką, nie znam aktualnego wyniku obu pomorskich ekip w drugiej rundzie eliminacji Pucharu Polski. Natomiast Warmia Olsztyn mierzy się w tym momencie z Torus Wybrzeżem Gdańsk. Trzymamy kciuki oczywiście za szczypiornistów z Gdańska, natomiast KPR Auto Invest Żukowo u siebie podejmuje Sandrę Spa Pogoń Szczecin. Obiecałem aktualności, czyli aktualną sytuację w tabeli PGNiG Superligi, do której teraz przechodzimy. Stawce przewodzi Orlen Wisła Płock, ale to tak naprawdę cały czas się w tym sezonie zmienia. Nafciarze lub Łomża Industria Kielce wychodzą na prowadzenie zależnie od tego, który z tych zespołów ma na koncie więcej rozegranych spotkań i jak łatwo się domyślić, na razie jest to Wisła Płock. Torus Wybrzeże Gdańsk, przypomnijmy, przegrało na początku listopada z Gwardią Opole i spadło na miejsce ósme, ale co się dzieje w dole tabeli? MMTS Kwidzyn wygrzebał się ze strefy spadkowej, co już wspomnieliśmy. Stało się to, na co kibice czerwono-czarnych od dawna czekali. Zwycięstwo nad sąsiadem w tabeli, czyli Pogonią Szczecin, sprawiło, że ekipa z Kwidzyna awansowała nieznacznie na 12. miejsce w tabeli, ale zawsze coś. Nie od razu Kraków zbudowali, teraz wystarczy pójść za ciosem. Kiedy już opadną popucharowe emocje, to wówczas w Lidze Centralnej szczypiorniści KPR-u Auto Invest Żukowo zmierzą się na wyjeździe z Grotem Łódź. Nie chcemy dzielić skóry na niedźwiedziu, ale jeżeli wygrana nad przedostatnią drużyną Ligi Centralnej stanie się faktem, no to mogą być niezwykle ważne punkty dla Kaszubów. Oni cały czas muszą patrzeć za siebie w obawie przed strefą spadkową. Na fotelu lidera bez zmian zasiada nań KPR Legionowo. Kibice pierwszoligowych zespołów tymczasem zacierają ręce przed siódmą kolejką, a to dlatego, że 19 listopada Tytani Wejherowo zagrają u siebie z KPR-em Gryfino. Dzień później Usar Kwidzyn ugości u siebie Jezioraka z Iławy, a kwidzyński SMS zagra u siebie ze Spartą Oborniki. No i tak wygląda właśnie terminarz siódmej kolejki pierwszej Ligi Mężczyzn. To będzie starcie zresztą zespołów z dołu pierwszoligowej stawki. Na czele zestawienia cały czas Sokół Kościerzyna, ale proszę zobaczyć na dalsze miejsca, jaki jest ścisk. Wicelider Usar ma tyle samo punktów co Tytani Wejherowo, którzy plasują się na piątej lokacie. Działo się także w pierwszej lidze pań. Szczypiornistki KS Kościerzyna odniosły ważne wyjazdowe zwycięstwo nad Jutrzenką Płock. To na pewno cieszy, ponieważ pamiętamy jeszcze te mecze z początku sezonu, kiedy KS Kościerzyna tak naprawdę zbierał żniwo, zbierał tak naprawdę baty za to, że no były pewne kontuzje w składzie kościerzynianek. Cały czas zresztą one są, no ale to zwycięstwo na pewno nad Jutrzenką Płock musi podopiecznych Dariusza Męczykowskiego cieszyć. SPR Gdynia także na tarczy wraca zaś z Tczewa. Bez wątpienia było to najważniejsze spotkanie kolejki. Dlaczego? No wystarczy spojrzeć w tabelę. Gdynianki umocniły się na pozycji lidera, budując niezbyt dużą, ale jednak przewagę nad Samborem i Pogonią Szczecin. KS Kościerzyna dopiero na miejscu piątym, a MTS Kwidzyn plasuje się na ósmej lokacie. Tyle jeżeli chodzi o ligowe rozgrywki, natomiast my mamy dla Państwa jeszcze zaproszenie na Wybrzeżowe Mistrzostwa Gdańska w piłce ręcznej. Do rywalizacji zaproszone są wszystkie szkoły i uczniowie w wieku od 6 do 14 lat, a więc jest to zaproszenie dla Państwa, dla nauczycieli WF-u, dla dyrektorów tychże szkół, aby zapisywać na ten turniej swoje szkoły, swoje klasy, swoje zespoły. To niezwykle ważne na pewno dla tych najmłodszych zawodników. Pamiętam sam, jak zakładałem koszulkę tych swoich idoli z dzieciństwa, to był Zidane, Ronaldinho, to oczywiście piłka nożna, natomiast tak to rzeczywiście działa, jeżeli chodzi o te rozgrywki dla najmłodszych, to oczywiście rozwija i pasję, i mentalność takiego młodego zawodnika. Zapraszamy, aby zapisywać swoje szkoły. Tak wygląda plansza, którą Państwu prezentujemy. Zapisy do 22 listopada, więc warto się pospieszyć. Apelujemy, jeżeli słuchają nas dzieci, to warto taką informację także zanieść do swoich nauczycieli czy dyrektorów swoich szkół. Turniej zostanie rozegrany na przełomie stycznia i lutego w hali widowiskowo-sportowej AWFiS w Gdańsku. Raz jeszcze zapraszamy gorąco na ten event, a ja się już z Państwem żegnam. Przypominam, że widzę się z Wami już za tydzień o stałej porze, czyli o 19:30 w środę.